E, witajcie w dzisiejszym odcinku. Na początku zaczynamy ze świata Hypnos. E, Świątynia Andaru. E, prawdopodobnie jeszcze dojdzie jeszcze jedna osoba. No i tutaj jest Daeweszur. Daeweszur, da, no Daeweszur. No i się zastanawiam, czy go dodać do grupy. No bo jednak to, no... Jest profesja magiczna z jednej strony, a z drugiej strony to jest wróg z klasika. No i dlatego nie wiem, czy go dodać, czy nie dodać. Jeżeli nie dodam, no to wyjdzie na to, że jestem normalny. Jeżeli go... Znaczy, co ja powiedziałem? No jeżeli go nie dodam, to jestem e, niemiły, normalny, przy okazji, bo wróg. A z drugiej strony, jeżeli go dodam, to będę w sumie miły. E, no i to... Hmm. Dodać go czy nie dodać? Łączyć światy czy nie łączyć? Eee, nie wiem widzowie, jak myślicie, dodać go czy nie dodać? I jeszcze ogólnie idziemy na Wapora. To sobie przypnę. Eee, dobra, najwyżej stracę legendę jak spadnie. O, jeszcze laga dostałem. Aha, dobra. Ale dodam go. Będę miłym człowiekiem. Family friendly content normalnie. E, tylko niech mi się gierka załaduje, bo coś wywaliło. Hmm. Ech, dobra, daję jeszcze raz F pięć. Jak nie będzie działało, to robię przerwę, aż po prostu mi się to ogarnie, bo prawdopodobnie wywaliło mi neta na chwilę. W sumie często tak mam, w sumie chyba codziennie nawet. Ech, dobra, no to widzimy się zaraz. E, dobra, działa. E... <coughs> O kurde. Dobra, jesteśmy ogólnie, dodało ich czy nie? Mamy F pięć, bo dodatek się ten... Jest czterech i, i brakuje jednej osoby. Kogo brakuje? E, Jakora. Pff. Sesja gry wygasła. Najgorsze to. No i powiedz, że znowu... Nie, dobra, już myślałem, że znowu mi wywaliło grupę. Um, Jakor, Logaj. E, cały czas brakuje Jakora. Prawdopodobnie jest taka szansa, że lognął bić Zonsa. A nie, dobra, piszę, że logan, no to czekamy. Mm.
E, dobra, bijemy opka i lecimy wtedy na tego wapora. A tutaj tak, Dorkman. Opek jest na pewno mój, tak, zająłem go jako pierwszy, jedyny. Bijemy lega. Ech, tej pompki w sumie dalej nie zdobyłem na, na Dreamie. Już w sumie na Dreamie nawet go nie szukam, nie? Też jest to. Dobra. Niech lognę. Ej, dobra. O, czekajcie. E, dobra. Skoro już tutaj jesteśmy, to słoik. Dobra, F. On jest gnijące topielisko. Zatrute. Mm, wbiję po waporze. Dobra, napiszę mu, że jeszcze... Dobra, napiszę, żeby, że jestem już prawie na tym, e, tym waporze. Żeby czasami, wiecie, nie ubił sam. Chyba że już ubił. Czekajcie, on zbił? On zbił wapora? A. Aha, to fajnie. Fajny klanowiec, skoro pisze, woła na tego. A ostatecznie i tak, no... Fajnie. Zmarnowałem tylko kulkę. Yy, dzięki, jesteś... Eee, takie coś mnie tak irytuje, no kurde. Jakby ciężko było napisać zbity. Ale nie, woła piszemy... Dwie osoby z klanu piszą, czekaj z tym waporem, bo opek. No nie, gościu i tak ubi ubije i nawet nie napisze, no spoko. Eee, no to jest po prostu coś pięknego. Eee, dobra, z ambicji, ukryj, ukryj. Dobra, jest nas sześciu. Ogólnie taki w sumie news. Mm, wylotałem wczoraj tą legendę z Demonisa, ale na Dreamie znowu. <laughs> Znowu w, z kompanem, tym razem z Cable'em. No i w sumie co, lognąłem na tanca, Demonis stoi obok mnie, no a ja tak, no dobra. Nikogo w klanie nie ma, nagle Cable lognął. Dobra, Cable, chodź na tego dema, nie? Bijemy Demonisa. No i w sumie tak do niego podchodzę, przed daniem F piszę moja lega, nie? Dałem F, patrzę, lega. Co? Podmuch. No dobra, mam sto procent, bo on jest tropem. No i w sumie już mam w depozycie na Dreamie dwa podmuchy. Czyli spoko, nie? O, czekajcie. Polcio.
E, jeszcze Polcia muszę obudzić, bo on kurde ma mój pazurek. Żeby mi dał pazur. Mm. Dobra, wezmę pazurek, otworzymy go sobie. Um, dobra, jak tutaj to wygląda? Jest nas ośmiu i wszyscy mają już w sumie grupę. I pytanie, czy ktoś jeszcze idzie. O, postać chyba mam w mieście, to w sumie będę mógł od razu go wziąć, ten pazur. E, szkoda, bo w sumie hmm, odpalałem to. E, liczyłem, że po prostu bijemy dwóch herosów, czyli Opka i Wapora. No a wyszło coś takiego, że no Wapor zbity, bo podobno nikt nie szedł, że nikt nie pisał, że idzie. Na dwie osoby pisały, no ale dobra. E, no ale chociaż mamy Demonisa, czyli w sumie to niby się wyrównuje, będą, będą ci dwaj herosi. No ale liczyłem jednak jak, no na początku, że będzie ten e, Wapor, Opek, no jak wyskoczył Demonis, to takie o, no i trzeci heros na odcinek, no spoko, nie? No a jednak no, lipa. Mm, ogólnie... O, czekajcie, ktoś... Zapytałem w ogóle, czy ktoś sobie zawalczy ze mną po herosie. Ogólnie dzisiaj ominąłem kicę na Hypnosie i spadła zbroja. Dzwonikosa chyba w- złapał. Dobra, bijemy w dziewięciu. Ja sobie daję F. Um, I zaraz zobaczymy, czy ktoś ze mną zawalczy. O, Jakor chce. <laughs> No to patrzcie jak u Jakora. Mm. Um. No paść padnę na pewno. Zobaczymy, ile procent mu wezmę. E, czyli będę go bił w sumie błyskiem. O dziewięć procent i dwa hera i kulki. No i unikat. To robimy tak, tak. Opuszczamy. Jeszcze nie mogę. Dobra, brać lota i walczę sobie z Jakorem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Masz, gościu. I tak tego nie potrzebuję. Coś jeszcze? Ty jesteś wojem, to nie, dla ciebie już nic nie mam. O, Cloud chce. Czekajcie. Eee, czekaj. Eee, to najpierw tak, tak. B. Mm, nie wiem, jakie to mam umki. Nie pamiętam, kiedy ja je robiłem. No dobra, powiedzmy na początek tak. A on tą magiczną miała ten. Dobra, dam sobie porażajkę. To jest zło. Ja nig-, a, nigdy tym paladynem, no w sumie to jest pierwszy raz, kiedy gram paladynem. Czyli w sumie...
Czyli w sumie <laughs> no łatwo dostanę w dziób. Dobra. A, myślałem, że więcej w sumie ta pora, że ten, ale daje. Świetlista. A, jeszcze nie to dałem, ale dobra. O, i leży. Ogólnie to dobra. Ale tak w sumie na końcu to <laughs> już nie było aż tak źle. No ale ogólnie, no widać, że nie potrafię tym, grać tym paladynem, nie? <laughs> No ale dobra tam. Ogólnie, no... No zrąbałem. Mm. Dobra, pięć minut respa. No dam radę przeżyć to, nie? E, dobra, lecę potem pazurek, bo tradycyjnie już, no w sumie no tradycyjnie już trzeci odcinek z tym. No chcę po prostu mieć ten pazurek. Um, w ogóle dobra, muszę iść do tego, tego Radgaisa. Driada. Driadę mi się nie opłaca iść. Um, dobra, wezmę sobie tak. E, ho, Huzal Poldek. Dobra, na co by tutaj pójść? Na Wen-, hmm, Wenera może? Może, może. E, znaczy setki kamyk jest za siedemdziesiąt dwie minuty, to na razie tam lecieć nie będę. Na seta mogę pójść. Tutaj i tak mam czekanie, tutaj też muszę zrobić czekanie. To sobie zrobię... Możesz dupę na driadę, dobra. No to idziemy na driadę. <laughs> Um, dobra. Czyli najpierw luknę sobie na tą driadę. No driada w sumie za... Hmm. Korci iść na tego seta. Nie, hmm, hmm. Hmm. Dobra, wezmę pazurek, polecę na seta. Wyczyszczę seta. No w sumie zależy, kto tam będzie stał, bo akurat no... Nie oszukujmy się, ale niektórzy z moich przeciwników no są bardzo mocni. No a z niektórymi w ogóle nie mam szans, na przykład Devox, Arch. Ktoś jeszcze jest taki? E, Szwaja? No nie, to tylko oni chyba są aż tak mocni, nie? E, już jestem. No ale ogólnie reszta też jest mocna. Ci z levelem to już w ogóle. Jak ja mam przewagę nad tymi, powiedzmy, nie wiem, dwieście dziewięćdziesiątymi, to ich na, <coughs> to ich na strzała ściągam. Bo jednak na przewagę levela rob-, e, robi swoje. Dobra, logaj tu, logaj. Dobra. Mm, wznowię w sumie nagrywanie, jak wezmę pazurek. Dobra, jest driada, bijemy. O, liść. Dobra, pazurek też już mam. E, to co? Najpierw set, potem e, odwiedzimy Mm, zaczarowaną skrzynię. Smoczą skrzynię. Użyjemy tego pięknego smoczego pazura. No i zobaczymy, co mi pod obliczem smoka szukaj blasku skarbów. No to mnie jedyny skarb, jaki obchodzi, interesuje, to właśnie z taką ramką legendarną. No i w sumie z takim fajnym napisem legenda. Dobra, zobaczymy, jak to zaraz będzie. E, dobra. Dobra, lecimy, lecimy. Nie śpimy. Em... Serio? Tutaj też Klanowicz. Ej, karamba. No to nawet tutaj seta nie wyczyszczę, bo nie ma z kogo. A chętnie bym sobie z jakimś wrogiem zawalczył z innego klanu. Ewentualnie, ewentualnie... Ej, Beder. Idziesz zawalczyć do Eder? No weź do filmiku. No chodź, zawalczymy do filmu do trzech. Ech. No to nie wiem, czy słyszeliście, czy był dźwięk, bo nie wiem, czy mam włączony dźwięk przechwytywania tego. No to na to, że dzienne robi. Dzienne robię, dzienne robię, nie idę. No dobra. Ech, nikogo w sumie innego z trzysetnym levelem nie ma na T S-ie. Więc no, <laughs> no nie ma z kim zawalczyć oprócz Bedera. A on robi dzienne i nie chce marnować czasu, więc no dobra. Ech, no to ja idę w sumie po ten nasz już legendarny, bo ja tego nie chcę nosić, ja chcę legendę, kurde, ze smoka. Tak, właśnie tak. Dobra, daj mi tą legę, kurde. Hmm, strzały. No to dobra, jednak na szyju z kota wracasz na swoje miejsce. Ehm, no znowu syf, znowu, znowu, niestety. No a przy okazji zobaczymy na... No i serio, tutaj mnie wywaliło aż. Ajdź. No dobra. W sumie luknę sobie jeszcze tutaj sępiarnię. Bo czemu by nie? Sępiarnia jest akurat fajna. I smoka tutaj nie ma. Hmm. Dobra, lecę zobaczyć na tą Wenerę. Prawdopodobnie będzie tam stał Impossible, który nie złapał legendy w grupie ze Szwają. Szwaja zdobył kolejny pierek, a raczej jego zastępca Rochter. To znaczy taką wersję słyszałem. Więc no... No to jest bardzo możliwe, więc prawdopodobnie Rochter zdobył pierek na zastępcy. Na Impossible go nie złapał. Mm, dobra, tu przy okazji jeszcze luknę smoka. Może akurat będzie. Um, dobra, tutaj lecę. A, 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 grota poświęcenia.
Ehm, no ta klipa w sumie co mam na minutniku? Nymfomania, set, ciut. Jakie są jeszcze dwójki na trzysta? Wenera czy setki? Coś jeszcze? No P dziewięć, ale na P dziewięć to wątpię, żeby ktoś tam stał. Plus nie chcę wchodzić na P dziewięć bez zrobionych dziennych. Hmm. Ogólnie nagrałbym sobie chętnie odcinek z wykrywaczami. Ale w sumie, hmm, odcinek z wykrywaczami to w sumie nie dość, że czasochłonny, to na pewno chciałbym to, jeżeli już, to robić na weekend. A że teraz jest w sumie sobota, wrzucę to pewnie w, albo jutro, czyli w niedzielę, albo w poniedziałek. Czyli prawdopodobnie taki odcinek czekałby do następnego tygodnia. Hmm. No niby... Hmm, niby mogę nagrać takie coś. O, wiem. Wiem, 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 co jeszcze zrobimy na koniec odcinka. Jeszcze tylko zobaczę tutaj Driadę, ten Wenerę. Wenery nie ma, dobra, stanę sobie tutaj na środku. Żeby jak lognę, to albo żeby kogoś łatwiej złapać, szybciej, albo ewentualnie zostać szybciej złapanym. Albo to, albo to, dwie opcje. Tutaj nie ma czempiona. Logniemy sobie ubić Goplany. Um, dobra, dobra. Goplana, Goplana za minutę trzydzieści. Ogólnie też cały czas myślę, żeby zrobić tego tropiciela. Albo łowcę, bo mam tutaj bronię na tropiciela. Tutaj jest jedna. W depozycie mam resztę. Eee, no albo łowcę, nie? I właśnie nie wiem. Co by tutaj zrobić, no? Możecie mi doradzić. Albo łowca, albo trop. osiem trzy level. Jak myślicie? Bo w sumie no... Hmm, większość legend to jest w sumie mak, e, ten, tanc łowca, nie? No ale zbrojkę bym musiał zrobić inną. No ale tak, to niby mam te legendy. No więc możecie mi w sumie podpowiedzieć, czy składać, no robić zbroję, ten, zbroję na tropa, czy na łowcę, składać łowcę, czy tropa. Bo to w sumie no cały czas mam takie wątpliwości. No i w sumie tak samo mam wątpliwości, żeby sobie usunąć jakąś jedną postać, żeby zrobić sobie slot postaci. A ogólnie kończymy odcinek z wykrywaczem. Serio? Serio? Baca bezłowiec pojawi się? No way. No dobra. Baca bezłowiec pojawi się w Babi Wzgórek. No a że się pojawi, to...
E, mam chociaż to na timerze. Mm, co tutaj mamy? Nie, nie. O, panie, ja tego nawet nie mam na timerze, czyli no... No, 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 to będzie jeszcze długa droga przede mną. A, tutaj jestem w ogóle, tutaj. Też nie wybiłem e, tego, apki. Kurde, to słabo, słabo. Um, no i luk lukniemy jeszcze tą wenerkę, no. Może akurat ktoś tutaj lognie. Zobaczymy. Jest tu kto? Halo? Wybijam. O. Bu, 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 bum. Dobra, idealnie. O nie, on ma tarczę. A Wenera respi. A z tarczą to mnie przedłuży tak długo. No niby już mu... Mm. Dobra, masz. Tak. Tak. Wewnętrzny spokój. Nie zdążysz? Wow. Strzała zneutralizowana na C B ku. Aj, karamba, dobra. Robię tak, tak. Tu się leknę, tu sobie przywrócę. Już dostaję damage. Tak. I diamentowa. Teraz. O, nie, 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 szwaja. O nie, szwajzę. Bum, bum, uciekamy, halo. Nie, dobra, on walnie dwójkę. No i teraz za mną ruszy w pogoń. <laughs> Mm, no wiadomo, jak są dwa takie rozgałęzienia, to... No nie oszukujmy, ale żeby kogoś złapać, to druga osoba musi mieć takie lagi. Albo po prostu ma wyrąbane, czy ta osoba go złapie, czy nie. Bo nie oszukujmy się, on może mnie gonić, tu mogę uciekać tu. Mam tyle dróg ucieczki. On nawet nie goni, bo nie ma sensu. No ale chociaż Impossible zdałem, to znaczy i tak sporo H P mi wziął. No ale to było bez przygotowania, no ale dobra. Trochę mi wziął, no nie oszukujmy się, pięćdziesiąt procent. Nasz Fajza chyba lognął sobie. No lognął, lognął. Hmm. No nic, na tym chyba kończymy odcinek. Ja się boję szwai. E, sobie tutaj tak stanę, żeby on mnie nie zaatakował czasami. A w sumie i tak mam wyrąbane, więc tepek, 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 bum. No, idę robić dzienne. Do zobaczenia, elo, cześć.